Jak jest z tym betonowaniem? Można betonować w zimie, czy nie można? Temperatura powietrza 0, 24, 6. Zaczęliśmy betonowanie. Tak naprawdę to betonowanie prowadzi Grzesiek ze swoją ekipą. Widzę, że im to idzie bardzo dobrze. Wręcz wydaje mi się, że sprawia im to przyjemność, więc nie będę im przeszkadzał. Nic tu po mnie. Jadę do biura. To jak jest z tym betonowaniem? Można betonować w zimie, czy nie można? No, inspektor nadzoru mówi, że nie można, bo zima. Wykonawca chce robić, no bo co będzie? Przecież nie pójdzie na wolne, nie będzie siedział przed telewizorem, oglądał Netflixa, więc chce robić, bo z tego są pieniądze. Kierownik budowy tak stoi trochę okrakiem i nie wie, co ma zrobić, bo inspektor mówi jedno, inwestor czy dyrektor kontraktu, czy chociażby prezes każą robić. No i tak jak się spojrzy na specyfikację, taki dokument kontraktowy na dużych budowach, to pisze nieraz, że betonować można przy zastosowaniu wytycznych z instrukcji ITB numer 282. To jest taka magiczna instrukcja, której nie wiem, czy wszyscy widzieli, co tworzyli tą specyfikację, ale podejrzewam, że nie, bo najłatwiej jest wpisać taki krótki zapis, który jakby coś się działo, to zwalnia z odpowiedzialności twórcę tej specyfikacji. Ale co tak naprawdę znajduje się w tej instrukcji ITB numer 282? Zobaczmy. No, na stronie 66 jest dział 5, który obejmuje roboty betonowe. No i można tam na przykład sobie obliczyć, czy element betonowany jest masywny, czy jest raczej cienkościenny. Poza tym, co jest dosyć ważne, instrukcja określa, co to są tak właściwie te warunki zimowe. No kiedy mamy zimę, bo to nie chodzi o to, że zima kalendarzowa, tylko określa to instrukcja w ten sposób, że warunki zimowe są wtedy, jeżeli temperatura średniodobowa nie przekracza plus 5 stopni, czyli jest poniżej plus 5 stopni, wtedy mówimy o warunkach zimowych. Poza tym instrukcja określa takie cztery okresy wiązania betonu w warunkach zimowych? No i pierwszy to może być taka sytuacja, że beton zamarznie, zanim jeszcze w ogóle zaczął związać, czyli praktycznie wylaliśmy go z gruszki do szalunek i on od razu zamarzł. No, raczej trudno sobie to wyobrazić, w Polsce musiały być bardzo, bardzo silne mrozy, a to raczej chyba nikt nie będzie w takich mrozach betonował. Ale jest taka opcja. Drugi okres możliwy, który występuje, i to jest właśnie taki przypadek, który występuje w Polsce, to może być wtedy, jeżeli beton zacznie wiązać już w szalunkach, tak, i wtedy przychodzi mróz i ten proces wiązania zostaje przerwany. To jest bardzo niewskazany okres zamrażania tego betonu, ponieważ te kryształki lodu, które się tworzą w strukturze betonu, rozsadzają wiązania już bezpowrotnie i to już się stało i koniec, i te wiązania już nigdy nie zostanie odnowione. Trzeci z możliwych okresów zamrożenia betonu jest wtedy, kiedy beton już będzie miał jakąś swoją wytrzymałość początkową. To jest przyjmowane, że to powinno być około 15 megapaskali i wtedy następuje to zamrożenie tego betonu. Przechodzą niskie temperatury, no i ten beton sobie dojrzeje później. Tak? To jest dopuszczalna taka metoda betonowania. No i czwarty z możliwych okresów zamrażania betonu jest wtedy, kiedy on już osiągnie pełną wytrzymałość, więc wtedy już jak nie ma żadnego z tym problemu, nic się z betonem złego nie stanie. Betonowanie w warunkach zimowych może doprowadzić do tego, że wytrzymałość na ściskanie betonu będzie niższa od planowanej o 15 do 20%, tak podają tutaj w instrukcji, co może by nie było taką tragedią, natomiast ważniejsze jest to, że beton dużo straci na mrozoodporności i wodoprzepuszczalności. To już są wartości zdecydowanie większe niż te 15%. I teraz jak można ochronić ten beton przed warunkami zimowymi? Są dwa sposoby. Albo właśnie ochrona betonu przed wychłodzeniem, albo druga metoda, dostarczenie ciepła. I tutaj jeśli chodzi o właśnie o te betony cienkościenne, małe gabaryty, to co mogliśmy tutaj obliczyć według wzorów załączonych w tej instrukcji, te elementy małe potrzebują najczęściej jakiegoś dostarczenia ciepła lub przynajmniej ocieplenia w sposób bardziej staranny niż te konstrukcje masywne.
Konstrukcje masywne niejednokrotnie wystarczy osłonić jakąś plandeką szczelnie i ten beton bardzo możliwe, że sam się dogrzeje. Zresztą w tej instrukcji są bardzo ciekawe tabele, według których można policzyć, jaka izolacja jest potrzebna, jaka wartość tak naprawdę oporu cieplnego jest potrzebna przy danej grubości elementu i przy konkretnym betonie oraz temperaturze zewnętrznej, żeby betonowi nic się nie stało. Oczywiście beton wykonywany w warunkach zimowych powinien być też inaczej przygotowany i to już trzeba zamówić sobie w betoniarni beton podgrzewany, tak? To są dodatkowe koszty, oczywiście trzeba za to zapłacić, ale wówczas beton przyjedzie na budowę tak jak u mnie, jak pokazywałem na początku filmu, i ma temperaturę powyżej 20 stopni. Profesjonalne wytwórnie betonu mają takie możliwości, żeby beton podgrzać i jak widać, on przyjeżdża nawet uwzględniając ten czas transportu w betonomieszarce, on nadal ma na budowie już temperaturę ponad 20 stopni Celsjusza. No i tu jest jeszcze jedno bardzo, bardzo ważne, według mnie bardzo ważna tutaj taka zasada, która wybrzmiewa też z tej instrukcji, że nie należy betonować na zamrożone podłoże. I czy to jest podłoże gruntowe, czy to jest jakiś chudy beton, czy to jest powiedzmy jakiś element, który jest przerwa technologiczna i łączymy jeden beton z drugim, czy chociażby zbrojenie. Żaden z tych elementów nie może być zamarznięty. Dlatego trzeba sobie wcześniej przemyśleć ten temat i osłonić w jakiś sposób plandeką, folią te elementy, żeby tam się nie dostała woda, nie dostał się śnieg i żeby to nie zamarzło. Przed betonowaniem, dzień przed betonowaniem, 2 dni patrzymy na pogodę i można to w ten sposób sobie osłonić. I dodatkowo jeszcze wypadałoby, jeżeli taka możliwość istnieje, oczywiście wstawić w te szalunki nagrzewnicę. Co to spowoduje, że ta temperatura tego powietrza wewnątrz szalunku zostanie podniesiona o te kilka stopni. Szalunki zostaną troszkę nagrzane, zostanie nagrzane zbrojenie, zostanie nagrzane podłoże i to właśnie w instrukcji ITB jest wskazane jako bardzo ważna rzecz, którą należy wykonać przed betonowaniem. Instrukcja mówi też o tym, że można właśnie zaizolować ten element betonowany w odpowiedni sposób, tak żeby ten beton pod wpływem ujemnych temperatur nie uległ zamarznięciu w tym pierwszym okresie, który mówiłem, czyli jakby przed jeszcze rozpoczęciem wiązania, a co gorsze w tym drugim okresie, kiedy już te wiązanie się rozpoczęło. No i trzeba wziąć jeszcze pod uwagę, że materiał izolacyjny, jeżeli będziemy w jakiś sposób ocieplać ten element betonowy, to materiały izolacyjne w większości przypadków, na przykład wełna, styropian, ich opór cieplny zdecydowanie spada w związku z wilgocią. Tak? Jeżeli spodziewamy się deszczu, no to koniecznie trzeba to osłonić, żeby ten materiał nie zamoczył się. Poza tym chodzi też o to, żeby od strony betonu ten cały materiał izolacyjny nie ciągnął wilgoci, nie podciągał wody, więc tutaj również należałoby ułożyć folię, czyli dwie warstwy folii, jedna na betonie, potem izolacja i druga warstwa folii czy plandeki osłaniająca przed warunkami atmosferycznymi od zewnątrz. Za chwilę zrobię takie krótkie wyliczenia przy teoretycznych warunkach, które mogą wystąpić i pokażę, jak można obliczyć ilość izolacji cieplnej elementu betonowanego w zimie. To przyjmijmy sobie taki przykład, że betonujemy ławę fundamentową. Ława fundamentowa o grubości 45 cm, tak? Ułożona jest na gruncie. Wykorzystujemy beton, w którym jest około 300 kg cementu na metr sześcienny. Dodatkowo teraz przyjmujemy, że beton jest układany w szalunkach, czyli jest obustronnie obłożony sklejką grubości 22 mm sklejki. No i teraz z tablicy 5.22 z tej instrukcji ITB odczytujemy, że przy tej ilości cementu, przy takiej wysokości fundamentu i przy pielęgnacji betonu przez 3 dni opór cieplny wymagany do wykonania betonowania przy temperaturze minus 3 stopnie, a jeszcze tutaj nie podałem, że zakładamy, że jest temperatura powietrza minus 3 stopnie Celsjusza, tak? Przy takiej chcemy betonować. No i teraz z tej tabeli odczytujemy, że ten opór, wymagany opór cieplny R to się równa 1,4, 1,4. Tu mamy jednostkę metr kwadrat, metr kwadrat razy Kelvin Łamane przez wat. Teraz przyjmujemy tak, z tabeli 5,19 przyjmujemy, że sklejka K ma opór R równa się 0,198 metr kwadrat razy Kelvin przez wat, tak? Metr kwadrat razy Kelvin przez wat. Czyli teraz potrzebujemy obliczyć tylko jakie R potrzebujemy, to się równa, mamy to 1,4 minus 0,198. To nam wychodzi, że potrzebujemy opór cieplny w tym konkretnym przypadku 1,202. I teraz jeszcze przyjmijmy z tabeli, że cały ten fundament jest osłonięty folią, tak? I tam powiedzmy tutaj są różne tam przedziały, ale powiedzmy, że jest osłonięte folią i taka jest stworzona jakby pustka powietrzna grubości 80 mm, co nam daje folia z tą pustką powietrzną daje nam R równa się 0,0,22. Czyli teraz mamy tak, R równa się 1,202 minus 0,22. To nam daje, jeżeli przyjmiemy tą folię, że potrzebujemy R równa się 0, tutaj mam to wyliczone, żeby się nie pomylić, 0,982. 0,982. Tak? No i teraz musimy przyjąć, jaką potrzebujemy wełnę mineralną, na przykład do obłożenia tych fundamentów. Jakiej grubości tej wełny przyjmujemy, że wełna ma lambdę, wełna lambda równa 0,04. No i wyliczamy jakby ze wzoru, że ta grubość D, przyjmijmy ją, to się równa lambda razy R. I to się równa 0,04 razy 0,982. To się równa 0, tu już sobie wcześniej to obliczyłem, tak żeby się nie pomylić, 0,363. 0,363. Czyli wychodzi na to, że potrzebujemy wełny mineralnej o grubości 36 mm.
Jeszcze trzeba doliczyć ten współczynnik korekcyjny 1,3, o którym wspominałem, razy 1,3, co nam da wartość 0,47, czyli 47 mm grubości wełny. Czyli spokojnie na boki tego fundamentu możemy przyjąć ocieplenie wełną mineralną 50 mm, 5 cm i owinięcie wszystko szczelnie folią w taki sposób, żeby zostawić jeszcze tą szczelinę 8 cm takiej pustki powietrznej w celu ocieplenia. No i tak można policzyć wszystkie przypadki, no bo tutaj mamy akurat przypadek boku fundamentu, góra fundamentu nie ma sklejki, bo jest zalewana z tego w tym miejscu, więc musiałoby być tej wełny więcej. Oczywiście można to w taki sam sposób przeliczyć również inne elementy. Jest to dosyć proste, także zachęcam, można to sprawdzić w tej instrukcji. A jeżeli macie jakieś pytania, a nie macie na przykład tej instrukcji, bo ja mam, jeżeli nie macie instrukcji, a chcecie, żebym coś Wam policzył, napiszcie w komentarzu, to wyliczę, jaką grubość ocieplenia będzie konieczna przy zadanych warunkach. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję Wam serdecznie. Do następnego razu. Cześć!